To teraz, świeżak, skup się, bo ci tłumaczę, jak ogromnym przełomem dla dokładności pomiaru czasu było wynalezienie wahadła. To najpierw ustalmy fakty. W szesnastym wieku zegary z regulatorem kolebnikowym wskazywały minuty, ale bardzo niedokładnie, a pomiar sekund wciąż był poza zasięgiem zegarmistrzów. Sytuację tę zmieniło dopiero wynalezienie wahadła, o którym myślał już Leonardo da Vinci pod koniec piętnastego wieku, ale w końcu koncepcję tę rozwinął Galileusz w tysiąc pięćset osiemdziesiątym trzecim roku, opisując izochronizm wahań układów drgających. I to oczywiście brzmi nieprzystępnie i bardzo fizycznie, ale spokojnie ogarniesz to, kiedy się dowiesz, że układem drgającym, który obserwował włoski astronom, był rozbujany żyrandol. Galileusz zauważył, że niezależnie od tego, jak mocno buja się żyrandol, to każde z jego wychyleń zajmuje tyle samo czasu. Później, w tysiąc sześćset czterdziestym czwartym roku na kanwie spostrzeżeń Galileusza francuski uczony Marin Mersenne skonstatował, że już nie żyrandol, tylko wahadło długości około jednego metra ma okres drgań wynoszący dwie sekundy, co oznacza, że wychylenie w jedną stronę i powrót do pionu trwa dokładnie jedną sekundę. Dzięki tym obserwacjom w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku holenderski uczony Christian Huygens skonstruował pierwszy w historii zegar wahadłowy. Co ciekawe, zegar taki skonstruować próbował także syn Galileusza, Vincenzo Galilei, który jednak zmarł przed ukończeniem dzieła, przez co to Huygens przeszedł do historii. Przełomowość zastosowania wahadła polegała na tym, że pozwoliło ono na natychmiastową poprawę dokładności pomiaru czasu, zmniejszając dobowy błąd pomiaru z około godziny do około kwadransa. Autopromocja. Jeśli interesują Cię zegarki, ich historia, budowa i ważne marki, kup książkę, którą napisałem wraz z Filipem Szymaniakiem pod tytułem Zegarki mechaniczne. Zamówisz ją na m publishing kropka p l.